Kto tak idealnie skosił trawę? Mm. Jakem jest pół słońcem, mówię, że kosić się nie chciało. Absolutnie. Bo no jednak każdy rozumie. Niby jestem w gościach, chciałem pomóc, pokosić trawkę, ale no nie chciało się, nie chciało, zwłaszcza że wstałem lewą nogą, bezsilny. Trochę się nie wysypiałem ostatnio, ale cóż, trzeba pomóc, nie? No i dzisiaj może, jakbym się chciał zastanowić, jak to zrobić, kiedy się nie chce po prostu. Więc pomyślmy. Dla mnie na przykład najlepszym sposobem na niechęć jest to, żeby przede wszystkim oddzielić chęci od czynów, że tak powiem, jakby oddzielić ciało od umysłu, oddzielić, no podzielić się na pół. Po prostu, yy, no zwykle się wie, co trzeba zrobić, chyba że jest się naprawdę zniszczonym. Wtedy, tak jak rano, kiedy się wstanie, wtedy się po prostu człowiek yy, nie jest sobą, człowiek. I wydaje się, że nie wiadomo, co teraz trzeba zrobić, co można zrobić, co należy zrobić. Człowiek woli zrobić to, co najleniwsze. Odpocząć w końcu. Czasem trzeba. Ale zwykle człowiek wie, co ma zrobić i najlepiej wtedy po prostu w środku, w serduszku zasnąć, a ciało puścić, żeby samo to robiło, jak robot. No to jest taka moja największa w sumie rada do samego siebie, jak sobie z tym poradzić. No dodatkowo też znaleźć sobie pewną motywację i cel w tym wszystkim. E, na przykład dlaczego chciałem skosić, skosić trawę? No w gruncie rzeczy chciałem, żeby zaimponować tutaj, żeby zrobić dobre wrażenie, no i żeby pomóc. I wtedy, kiedy mam takie cele, myślę sobie, że e, nie robię koszenia trawy, tylko robię pomaganie, wspomaganie i coś pożytecznego, coś miłego, więc mm, jakby może inaczej nazywam to, co robię, można powiedzieć. No i trzeba sobie, to jest najważniejsze, podzielić to, co się robi, na małe kawałeczki, kiedy się robi dla samego siebie. Bo dla kogoś to łatwiej się zmotywować, bo ktoś patrzy. Ale tak, gdy samemu się patrzy, najlepiej podzielić sobie na małe kawałeczki, czyli podnieść głowę, podnieść się do siedzenia prosto, podnieść rękę, nie wiem, złapać Młotek, złapać gwóźdź, przyłożyć gwóźdź, podnieść młotek i opuścić. I te kawałeczki pojedynczo łatwo wykonać, ale no już masz wbity gwóźdź, kiedy powtórzysz kilka razy to wbijanie. Tylko naprawdę trzeba to sobie podzielić i nie myśleć, po co się to robi wtedy. Nie myśleć, co się ogólnie robi, tylko nazwać to mniejszymi rzeczami. Właśnie podnoszenie ręki, podnoszenie głowy. No, nazywanie inaczej to z tego, co widzę, jest dosyć dobra rada. Yy, nazywanie to mniejszymi rzeczami albo większymi, zależnie od sytuacji. Dosyć tego biadolenia. Idziemy na obiad. Teraz idziemy na siknięcie. Zarąbiście sikanko dzisiaj oceniam na dziewięć na dziesięć. Mogło być lepiej. Ale było zarąbiście. A wiecie, co to znaczy, że było dobre sikanko? Że będzie dobre.